Mamy narysowane ściany. Narysujemy teraz otwory okienne i otwory drzwiowe. W koncepcji zaproponowano, że każde pomieszczenie za wyjątkiem korytarza będzie miało okno. Okna umieszczone są na środku ściany w danym pomieszczeniu. Widzimy tutaj w tych trzech pomieszczeniach. Natomiast tutaj mamy trzy jednakowe okna. Te okna umieszczone są tak, że te dwie krawędzie są symetrycznie po jednej i po drugiej stronie. Natomiast pomiędzy oknami są równe odległości. I tak to narysujemy. Jeżeli zaś chodzi o stolarkę drzwiową, to do każdego pomieszczenia zaprojektowano drzwi. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy ścianę działową, której wcześniej nie narysowałem, do tak zwanego wiatrołapu, czyli tej części pomiędzy wejściem do budynku a resztą budynku. Jak wymiarowana jest stolarka okienna? Okna montowane są w murze, gdzie musimy pozostawić otwór. Te boczne ściany otworu to są tak zwane ościeże. Natomiast rama okna, która jest mocowana do ściany, to jest ościeżnica. Wewnątrz znajduje się skrzydło, które posiada szybę. Po otworzeniu skrzydła otrzymujemy przestrzeń, która mieści się pomiędzy ościeżnicami. To jest pokazane tutaj na tych rysunkach. Lewy rysunek przedstawia nam otwór w murze. Przykładowo jest to 120 na 200 mm, 120 na 200 cm. Natomiast tutaj mamy wymiary w świetle ościeżnicy. Te wymiary w świetle ościeżnicy są mniejsze o podwójną grubość ościeżnicy. Typowo można przyjąć tutaj, że jest to około 10 cm. Ja tak tutaj w tym projekcie przyjmę. W związku z czym wymiar w świetle ościeżnicy to będzie 110 cm na 190. Tutaj te wymiary są w milimetrach.
I teraz jak wymiarujemy okno? Na kresce ułamkowej podajemy wymiary w świetle ościeżnicy. W liczniku szerokość okna, w mianowniku wysokość. A więc mamy 110 na 190. Natomiast na wymiarze, który biegnie obok ściany, gdzie wymiarujemy otwory w ścianie, będziemy podawać ten wymiar 120. Dodatkowo okna mogą być ponumerowane w zależności od typu okna, od rozmiaru okna. Jeżeli są okna jednakowe, one będą miały ten sam symbol. Na przykład okno O1, które będzie miało te wymiary, jeżeli będzie się powtarzało w innych miejscach, za każdym razem stosujemy ten sam symbol. Pozwala nam to łatwo policzyć później, ile jest okien danego typu. Otwory drzwiowe natomiast wymiarujemy podobnie. Tutaj też na kresce ułamkowej podajemy szerokość drzwi w świetle ościeżnicy i wysokość w świetle ościeżnicy. Drzwi zewnętrzne dodatkowo mają tutaj kreskę. Ta kreska oznacza, że drzwi mają próg. Drzwi zewnętrzne taki próg zawsze posiadają, tak samo jak drzwi na przykład balkonowe. Natomiast w tej chwili w nowo budowanych obiektach drzwi wewnętrzne raczej progów nie mają, chyba że są to drzwi wejściowe do mieszkania. Natomiast wewnątrz mieszkania czy wewnątrz domu, pomiędzy pomieszczeniami, najczęściej tych progów nie ma. Dodatkowo tutaj w tej części będzie tutaj przejście bez żadnych drzwi. Te dwie linie oznaczają podciąg, który nad tym przejściem będzie skonstruowany w stropie. Przejdźmy na warstwę stolarka. Okna i drzwi będziemy rysować za pomocą bloków. Mam przygotowane wcześniej bloki, blok dla okna i blok dla drzwi, którego budowę prezentowałem na jednym z filmów. Wykorzystamy te bloki do narysowania okien i drzwi. Jednak przed wstawieniem bloku musimy zrobić otwory w tych ścianach, bo na razie żadnych otworów nie mamy. Zacznijmy od okien na tej ścianie podłużnej. Tutaj mamy okna o wymiarze 140 na 140 cm w świetle ościeżnicy. Natomiast otwór w murze będzie miał szerokość 150 cm. Przyjmijmy jeszcze, że pierwsze okno będzie w odległości 150 cm od krawędzi naszej ściany. Ja narysuję taką linię pionową, którą następnie odsunę o 1500 jednostek. To będzie pierwsza krawędź naszego okna.
Teraz druga krawędź naszego okna będzie w odległości również 1500, ponieważ otwór powinien mieć 1500. W związku z czym ponawiam 1500. Tutaj powinno się znaleźć nasze okno. Ja wykorzystam funkcję utnij. Bardzo szybko pozbyłem się tej zawartości. Wyrysuję sobie tutaj prostokąt, za chwilę powiem dlaczego. I teraz po prawej stronie zrobię to samo, co robiłem tutaj po lewej stronie. Odsunę tą linię na 1500 jednostek i mamy położenie naszego kolejnego okna. Teraz kopiuję ten prostokąt, określę punkt bazowy i zrobię tak zwany szyk. Wybiorę trzy okna i teraz muszę wskazać, teraz wskażę dopasowanie, to dopasowanie umieszczę na tej lewej krawędzi prawego okna. W ten sposób uzyskałem jednakowe odległości pomiędzy oknami. Mogę teraz we wszystkich tych oknach usunąć to, co znajduje się w środku i usunę też te pomocnicze linie, a następnie na warstwie przekrojowej, gdzie mamy obrys ścian, uzupełnię brakujące fragmenty. Mamy przygotowane otwory na okna. Możemy teraz przejść z powrotem na warstwę stolarka i wstawić przygotowany blok. Blok z oknem wstawiamy w lewym dolnym rogu. Ten blok ma możliwość rozciągania w jednym i w drugim kierunku po to, żeby wskazać narożniki okna. I mamy wstawioną stolarkę. Pozostanie nam jeszcze ręczne wykonanie opisu, ponieważ dla tego bloku nie zdefiniowałem dynamicznych parametrów. Teraz skopiujmy element do pozostałych otworów.
I tym sposobem szybko narysowałem stolarkę okienną w tych oknach zewnętrznych. Sprawdźmy teraz, robiąc bardzo szybko wymiarowanie, czy wszystko się zgadza tak, jak zaplanowaliśmy. Oczywiście wymiarowanie będziemy robić w kolejnym odcinku, natomiast teraz tylko chciałem Ci pokazać, że okna mają jednakowe wielkości, pomiędzy oknami są jednakowe odstępy i okna są umieszczone symetrycznie na ścianie. Tak, mamy 180 i 180. Pokażę Ci jeszcze przykład na tej ścianie. Jak wcześniej mówiłem, zakładamy, że nasze okna będą znajdować się na środku ściany. W związku z czym narysujmy wobec tego linię osiową okna. To okno mamy 190 szerokości, w związku z czym otwór będzie 200. W związku z czym teraz od środka odsuniemy o 1000 jednostek z jednej i z drugiej strony. Tak, i mamy w tej chwili szerokość otworu w murze na 200 cm. Wytniemy część środkową, więc dokładnie zrobimy w tej chwili tą samą operację, co poprzednio, żeby przygotować sobie ten otwór. A więc znowu przejdźmy na warstwę przekrojowe. Tu widzimy, że to oznaczenie termoizolacji troszeczkę nam wyszło, w związku z czym przesuńmy sobie tą linię. Tutaj gradzinowanie jest w porządku. Więc mamy nasz otwór. Ponownie wstawmy blok na warstwę stolarki. Widzimy, że symbol jest w ułożeniu nieprawidłowym, więc wybierzemy opcję obrót.
Wpiszemy kąt obrotu 90 stopni i mamy nasz symbol obrócony. Teraz możemy wybrać punkt bazowy i rozciągnąć okno do wymiarów, jakie ma otwór. I mamy narysowane kolejne okno. Ja teraz w przyspieszeniu narysuję pozostałe elementy. Mamy narysowane wszystkie okna. Jeszcze wymażmy niepotrzebne elementy, na przykład to wymiarowanie. Najpierw usuńmy tutaj ten fragment ściany. Przyjmiemy, że szerokość, która tutaj jest, będzie taka jak w korytarzu, a więc 120 cm. Uzupełnijmy teraz brakujące linie. Wrysujmy sobie teraz ten podciąg. Ten podciąg będzie liniami widokowymi, czyli tymi liniami średnimi, jeśli chodzi o grubość. Więc one się pojawią tutaj w kolorze żółtym. W definicji warstwy linie widokowe są liniami ciągłymi, w związku z czym wejdźmy do właściwości i zmieńmy, żeby rodzaj linii nie był jak warstwa, a był w postaci linii kropka, kreska, która oznacza elementy znajdujące się nad płaszczyzną przekroju. Podciągi znajdują się nad płaszczyzną przekroju, ponieważ są to podciągi, które znajdują się nad pomieszczeniem.
I mamy już oznaczony podciąg. Teraz zróbmy może drzwi wejściowe do budynku. Drzwi wejściowe do budynku czy do mieszkania powinny mieć wymiar minimum 90 cm w świetle ościeżnicy. A więc ten otwór powinniśmy przyjąć minimum 100 cm. Zrobimy go na środku tego pomieszczenia. Cały czas, jak widzisz, wykorzystuję śledzenie lokalizacji. Teraz wyznaczyłem tutaj środek tej linii. I odsuńmy teraz tą linię o 500 jednostek z każdej strony, tak aby uzyskać w sumie 1000 jednostek. Wytnijmy tą część środkową. Dorysujemy teraz na warstwie przekrojowe brakujące fragmenty ścian. Cały czas kontrolujmy tutaj to gradzinowanie, tak żeby później na wydruku się nie okazało, że coś jest nie tak. Tak, tutaj będzie ta sama sytuacja. Przejdźmy na warstwę stolarki i wstawmy drzwi. Wykonajmy obrót. Stolarkę ja wstawiam na środku linii. Punkt zaczepienia symbolu jest też na środku ościeżnicy. Drzwi wejściowe przyjmiemy o wysokości większej niż takie standardowe drzwi wewnątrz pomieszczeń, które mają zazwyczaj wysokość, 200 cm. Tutaj przyjmiemy 220. Nie musimy nic dostosowywać, ponieważ akurat ten symbol jest przygotowany na szerokość 100 cm w świetle ścian, w związku z czym te drzwi nam pasują idealnie. Ale gdybyśmy chcieli coś zmienić, na przykład otwierać te drzwi na lewo, a nie na prawo, to możemy za pomocą tego symbolu przestawiać. Oczywiście drzwi wejściowe otwieramy do wewnątrz. Pozostałe otwory drzwiowe oraz stolarkę do nich narysuję w przyspieszeniu.
Mamy wrysowaną całą stolarkę drzwiową. Ustawmy teraz tak, jak mamy na naszej koncepcji. Tak, a więc jeszcze obrócimy drzwi w tych kierunkach, w których powinny być. Jeśli chodzi o łazienkę, to jeżeli tam jest piec, to drzwi powinny otwierać się na zewnątrz. I starajmy się też tak prowadzić otwieranie drzwi, aby drzwi na siebie nie zachodziły. No tu akurat jakaś przestrzeń jest, ale widzimy, że tutaj drzwi wejściowe do wiatrołapu i wejściowe w głąb budynku zachodzą na siebie. Powinniśmy unikać takich rozwiązań. Teraz mamy wszystko tak jak na... A, jeszcze tutaj. Mamy prawie wszystko tak, jak sobie zaplanowaliśmy.
Mamy jednak błędy, które wyjdą też przy wymiarowaniu. Zauważ, że wymiarowanie na drzwiach jest po niewłaściwej stronie. Jak się dowiesz przy wymiarowaniu, wymiarowanie powinno być przy wymiarach pionowych po stronie lewej, a więc w tej chwili jest do góry nogami. Nie możemy tego zmienić za pomocą uchwytów symbolu, w związku z czym obrócimy nasz element o 180 stopni. Teraz go tylko przemieścimy na środek stolarki i odwrócimy na drugą stronę. To samo musimy zrobić z tymi drzwiami tutaj do wiatrołapu, więc usunę tamten blok i skopiuję ten, który znajduje się tutaj. Widzimy teraz, że wszystkie drzwi mają wartość 90, pomimo że drzwi zewnętrzne są szersze, więc odświeżmy nasz rysunek. Teraz widzimy, że drzwi zewnętrzne mają 90, natomiast wszystkie w środku mają 80 cm w świetle ościeżnicy. Dorysujemy jeszcze linię na środku symbolu drzwi, która wskazuje, że drzwi mają próg. Przy tej okazji może jeszcze dorysuję ten trójkąt. Co ten trójkąt oznacza? Trójkątem oznaczamy wejścia do budynku. Taki trójkąt może być albo wypełniony na czarno, albo pusty w środku. Pusty w środku oznacza wejście poniżej poziomu zerowego. Poziom 0 to jest poziom tej kondygnacji, natomiast wejście na poziomie 0 lub powyżej oznaczamy właśnie trójkątem z takim wypełnieniem. Więc narysujmy sobie wielobok o trzech bokach. Określimy sobie środek tego wieloboku. Przenieśmy go na linię przekrojową i zróbmy wypełnienie pełnym kolorem. Mamy więc narysowane ściany łącznie z osiami. Mamy całą stolarkę okienną i drzwiową. Możemy teraz przystąpić do wymiarowania, co pokażę w następnym odcinku.